Panowie, nie wiem, w co my się wpakowaliśmy, ale ogień piekielny jest coraz wyżej. Nad nami są raz, dwa, trzy, cztery wyspy i z pewnością musimy się dostać na samą górę.
Wow.
Jakieś pomysły?
Sprawdźcie.
Dobra, musimy sprawdzić, co mamy w skrzynce, nie?
Tak jest, to na samym początku.
Tak, tak.
Są wiadra wody, lawy, są sadzonki, czyli trzeba zrobić koblarkę, to jest pewne.
Dobra. Ja robię koblarkę, no.
Ja się zajmę tym drzewem, żeby na szybkości zebrać drzewo.
Dobra, ja robię koblarkę.
Dobra, a ja biorę dirta i buduję się już do góry. Jeju, jaki ja mam stresik.
Dobra, dobra.
Dobra.
Nienawidzę takich...
Kasuj schody, ale to... Kurde, naprawdę, to jest nad wysokością, to trzeba mieć psychę, żeby pracować, naprawdę.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Ej, naprawdę mam trochę cykora, nie chcę tego popsuć, bo tu jest tylko jedno życie, bo jak spadniemy, to to bije za 10 serduszek, już się nie zrespimy, to jest najgorsze.
Dobra. Rogalik, rób kill off, jak już możesz.
Jasne, już robię, już robię.
Uważajcie tam panowie na siebie.
Dobra.
Nie zrzućcie się.
Cyk, cyk, cyk.
Dobra. Jestem już prawie, jestem już prawie.
Cyk.
Okej. Mamy to.
Jest kilof.
Dobra.
Trzymaj, Szaku, kilofa.
Dawaj, rzuć, rzuć. Dzięki.
Ja może tutaj zetnę sobie, raczej...
Trzymaj kilofa, a ja zabieram crafting.
Dobra, bierz, bierz.
Dobra, ja sadzę u góry drzewo, panowie.
Dobra, dobra. I zbieraj już pomału to drzewo, żebyśmy mieli wszystko.
Mamy mączkę kostną. Tak jest. Nie, to nie jest mączka kostna. <gasps> Nie mam craftinga! Macie crafting?
Jest crafting
Tak,
Lecę do was.
na dole.
jest, jest, jest.
Jest, jest, jest.
Dobra, lecę, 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 lecę.
Ja go zebrałem, ale mogę go jeszcze postawić.
Gdzie on jest?
Trzymaj, rogalik, ja ci dam kamień.
Nie, nie, to daj mi go. Po prostu mi go daj. Nie, nie, nie. Okej, dobra, może być. Nie ma problemu.
Dobra.
Musiałem tak zrobić, bo jeszcze kilof kamienny musimy, wiesz?
No to już rogalikowi wyrzuciłem.
Dobra, dawaj ten kamień kilo, bo jesteśmy... Bo ogień piekielny coraz wyżej.
Dobra, rzucam szaku. Do wody, do wody wpadł do dołka.
Dobra.
Dawaj, rośnij!
A tu Farellowi trzeba dać.
Rośnij!
Weź Farellowi zanieść już.
Woo! Urosło!
Dobra, dobra, dobra.
Ja zostanę tutaj.
Dobra, urosło. Tak, potrzebuję kamienny kilof, żeby tu wykopać kobla.
Dobra.
Szaku, masz kobla?
Rogalik go ma. Tak, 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 jest. Wszystko jest.
Ile masz?
Idę, idę, idę go zanieść. Już idę, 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 idę po kobla do ciebie.
Dawajcie już na górę, no, bo tutaj już nie ma żartów, nie ma żartów.
Dobra.
Trzymaj kilof, a ja tnę drzewo.
Dobra, tnij drzewo rączką.
Dobra.
Jakoś ładnie.
Jeszcze na krawędzi tutaj kopię dirta. Staram się.
Ja jeszcze mam panowie trochę dirta, więc na spokojnie.
Dobra, jest pierwszy iron.
Trzeba pomału budować już schody chyba do góry, co?
Dobra. Ja idę do was.
A mamy z czego? Mamy z czego?
Tak, mamy, mamy, mamy.
Mam 11 desek, 8 dirta i teraz dokończam już drzewo, więc jest super.
Ja mam 20 dirta, to mogę zacząć, wiecie?
Okej, okej. Sorry, spadł.
Dobra, zacznij tym dirtem, a my się musimy zająć piecykiem i tym żelazem.
Dobra.
Tak, ile mamy żelaza? 4 rudy, dobra, starczy. Myślę, że...
Tak, jeszcze może diamenty wykopiemy, nie? Tutaj.
Gdzie masz ten crafting? Stawiaj go gdzieś tu na dół.
Stawiam, jest za tobą, za tobą, za tobą.
Dobra.
A, tu jest, dobra, XD, ale nie mam desek.
Jest, jest.
Kijki, kijki, rogal.
Już daję kijki, już daję kijki, sekundka.
Ja już ci drzewo drugie sadzę, mordo.
Lecą kijki, lecą kijki.
Dobra, kto ma tego dirta?
Kolejne masz drzewo, tnij.
Kolejne kijki poszły. Już tnę drzewo, już tnę. O nie, kijki rzucam, farell jeszcze raz, bo podniosłem.
Dobra.
Dobra.
Ale czekaj, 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 co my potrzebujemy? Dawaj ten piecyk trzeba zrobić. Kto ma dirta?
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Kobla!
Znaczy, kobla.
Cobblestone'a trzymaj, kobla, trzymaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Dawaj, wariacie, 7, okej. Brakuje jednego! Nie, no nie wierzę.
Jak? Dobra, kopię, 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 kopię. Trzymaj.
Dobra, mam. Mam już.
Dobra, dawaj.
Nie, nie mam. Rzucaj. Nie mam jeszcze. <laughs> Jeden.
Jezus. Masz już.
Teraz jest, okej.
Dobra, panowie, ja kolejne drzewo już kończę.
Jest piecyk w końcu. Ja dziękuję.
Ja kolejne drzewo już kończę, więc desek będziemy mieli 55.
Dobra.
Dobra, sztos. Czekaj, kolejne sadzę.
Dobra, to idę... Dobra, to idę tam budować, a Szaku zbiera. Ja dobudowuję już pomału mościk, nie?
Idź, idź buduj, no buduj, buduj, buduj.
Dobra, wybudujcie mościk. Ja tutaj sobie jeszcze kopię kobla, bo zrobię siekierkę, może co?
Nie, nie trzeba.
No, przydałaby się do drewna.
Mówisz? No dobra, okej, to zrób, zrób.
Dobra, mogę ciąć, mogę już ciąć. Okej, jest sztosik.
Myślę, że tam możecie jeszcze chwilę pociąć tego drewna, wiecie?
Raz, dwa, trzy.
Bo na chillaucie, ja już jestem na wyspie, także luzik.
Dobra.
Tak, doszedłeś na lajcie?
Tak.
Dobra, sztosik.
Szybki
Szaku,
Jestem na wyspie.
jesteś.
co z tym ironem? Dobra, jest już.
Nie no, robi się.
Chłopaki, musicie te diamenty wykopać, kurde, śpieszcie się.
Właśnie. Dawaj, dawaj, dawaj. Gdzie jest crafting?
Hurry, quickly!
Jest, tu jest crafting.
Tu jest, jest, jest.
Quickly, quickly. Dobra, mam. Mam kilof. Mam kilof, byku.
Ej, potrzebujecie
Dobra, kop, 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 kop,
Raz,
jeszcze patyki, czy macie jeszcze?
kop. Nie, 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 leć do góry.
dwa, trzy. Uciekaj stąd już. Uciekaj stąd.
Dobra, uciekamy do góry, bo już ogień piekielny już nas dopadał tam na dole.
Dobra, uciekamy.
Tak, jest coraz bliżej.
Goni, goni.
Kurde, crafting. Nie, nie biorę go.
Dobra, możesz go zostawić. Zostaw.
Nie biorę go. Lecimy wyżej.
Zostaw, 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 jest dobrze.
Ja dziękuję.
Dobra.
Już czułem oddech smoka na swoich stópkach.
<laughs>
Panowie, ja już kasuję kolejne drzewko,
Okej.
Ja robię koblarkę od razu, ja robię koblarkę.
Dobra, rób tu koblarkę. Dobra, będzie sztos. O kurczę, teraz jaka jest misja do góry. Byku.
O nie.
Spokojnie, mamy sporo materiału i mamy jeszcze ender perełki, więc na chillku powinniśmy dać radę.
Nie mam pytań.
I mamy trochę czasu, więc...
Dobra. Ender perła to jest taka stary ostateczność, żeby rzucić.
Jasne, że tak. Dobra, cyk, cyk.
Dobra.
Ej, tu jest jeszcze kobl do wykopania, czyli na chillku powinniśmy
Dobra.
Ja
wszystko git mieć.
Kto ma...
wam zaraz mogę dać, jak chcecie, kilof.
Daj, daj mi kilo, szybko, daj, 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 daj.
Muszę wam dać kilof. Nie jak chcecie, tylko muszę, poczekaj.
Tak, no.
No.
A masz diamentowy już?
Rzucam. Raz, dwa. Nie, ale mogę zrobić! Wow, przecież
No,
No
zapomniałem o tym.
zróbmy diamentowy, zróbmy diamentowy, będzie wszystko
właśnie.
Diamentowy
Będzie szybciej.
szybciej.
kilof, przecież wariacie. Proszę, Szaku. Leży. Nie, do lawy wpadnie, co ty robisz?
Nie, nie, żartujesz.
Chodź tu.
Dobra, mam.
Nie świruj.
Jest, jest.
Stary, nie rób takich rzeczy.
Jak się wystraszyłem.
Nie rób takich rzeczy.
<laughs> Dobra, już go mam.
Było blisko.
Dobra, panowie, słuchajcie, ta strefa już jest naprawdę bardzo blisko.
Tam droga.
Chyba musimy... Szaku, dużo tego kobla już wykopałeś?
Mam 40 kobla, więc naprawdę...
Weźcie tego crafting table'a szybko jeszcze.
Dobra, ja go kasuję, kasuję go.
Dobra, zebrany.
Dobra, Rogal. Idź do góry. Idź do góry i już buduj.
Idę do góry, buduję, buduję,
Leć,
Ja idę za
buduję.
leć.
tobą. Idę za tobą, wariacie.
Okej. O kurde, ale to jest stresujące naprawdę.
<laughs> No, byku.
Ja tu zbieram wszystko.
Szaku, dawaj, bo zaraz zginiesz.
O nie, jedną deskę zmarnowałem.
Serio? Ja nie widzę tego.
Nie widzę tej strefy, ale pewnie już jest wysoko.
Ja też nie.
Tak,
No dobra, to lecimy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
jest dosyć, dosyć blisko, dosyć blisko.
Dawaj, hop, hop, hop.
Okej.
Powinniśmy na chillku chyba dojść, bo mam naprawdę sporo tych desek.
Mhm.
Dobra, sztosik.
Damy radę.
Także na chilloucie.
Mamy jeszcze ender perły, ale to...
W ostateczności, w
Na koniec.
To!
ostateczności.
Ej!
Zobaczcie, jeszcze jest jedna wyspa wyżej!
Wow!
Wow! Z czego ona jest?
Wow!
Obsydianu?
Wygląda jak obsydian.
Nie.
Albo z cegieł.
Tak, wygląda jak obsydian, no.
Dobra, uważaj.
Dobra, lecimy.
Okej, jesteśmy, nice.
Ej, uwaga, uwaga na kaktusy, żeby nas...
Uważaj na kaktus.
No, no, no. Zetnijmy je od razu, no, no, no.
Ścinaj go od razu.
Dobra.
Dobra. Jest kaktus ścięty.
Dobra, koblarka, koblarka. Kto robi koblarkę?
Dobra, ja zrobię, a wy trzymajcie kamień, ja zrobię ją.
Koblarka.
Macie, możecie...
Dobra, a ja już buduję się do góry, panowie, bo mam jeszcze trochę materiału.
Buduj, buduj, tak.
Dobra, ja tu już...
Ty, owieczka tam się nawet zrespiła.
A tutaj już... O nie!
<laughs> Widzę jedzonko, więc sztosik.
O.
Dobra, buduję się do góry, panowie. Jeszcze 40 desek zostało, także na chillaucie.
Dobra.
Powinno nam to na trochę wystarczyć.
Dobra, ja kopię.
A ja zasadzę kaktusa.
O kurde, zmarnowałem jedną deskę.
Dobra. Szybka hodowla.
Przypadkiem.
Tak, dobra, Szaku, uważaj, nie spadnij.
Nie, nie spadnę, spokojnie.
Uważaj, nie wejdź w lawę. Bo to może się źle skończyć.
Uważam.
Dobra. Jak tam idzie Rogal?
Jest git, ale się stresuję, że aż nie mogę nic powiedzieć.
Jest gites?
Muszę się skupić na maksa,
No, ta owieczka jest moja, wariacie.
żeby materiału nie zmarnować, a powinniśmy chyba dojść tym materiałem, bo jeszcze 11 desek zostało.
I mamy przed sobą kozackie
Wy już u góry jesteście?
O nie!
grube drzewo, wariacie.
Czekaj, czekaj, bo jedną deskę źle postawiłem.
Wow.
Dobra.
Dobra.
Dobra, panowie, już do was idę.
Zestresowałem się.
Chyba tyle starczy.
Dobra, jestem idealnie.
Dobra, dawaj, Szaku, no.
Idę, idę.
Miejmy nadzieję.
Ej, czy my
Papa, owieczko.
No nie!
musimy tu wejść?
Chciałem się z nią zapoznać.
Po lianie?
Tak, wchodzę do góry, chłopaki.
Można wejść.
Zobaczymy, co tutaj się dzieje.
Nie mogę, co jest?
Bo brakuje jednej. Musisz z
Aha, w koło trzeba,
Musisz
prawej, no.
dobra.
podskoczyć, musisz
Tak, tak.
Ej, teraz jestem ostatni, złaź się z tego drzewa.
podskoczyć, no.
Ja
Nie, nie,
Ej,
chciałem być pierwszy.
nie.
panowie, jest problem.
Jaki?
Jaki?
Bo tutaj nie ma lian wyżej. I co
O nie!
Trzeba budować.
zrobić? Nie, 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 czekaj, ja spróbuję zabrać to drzewo, wiesz?
Daj Rogalowi klocka tu pod nogi. A, Rogal, stań!
Raz, dwa, trzy, cztery.
Czekaj, czekaj, ja spróbuję to drzewo po prostu zniszczyć.
Dobra.
Bo już...
Dobra, ja jestem na szczycie.
Jesteś już na szczycie? Halo,
Jak to zrobiłeś?
Jestem.
tak nie może być.
No, podbudowałem
O,
Teraz ja mam
się.
dobra, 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 ja jestem po szaku, dawaj, Farell, dasz radę?
zarąbisty problem.
Ej, jesteśmy tu.
Oj, chyba nie.
Ej, ale musimy zebrać to drzewo, bo nie ma opcji, żebyśmy doszli w inny sposób, panowie.
Czekaj, ja mam 18 kobla, patrz.
No!
Aha, bo to muszę...
Jest mega wysoko.
Ja mam 7 desek, ktoś musi budować spiralne schody, spiralne, panowie.
Ja nie umiem.
Ja też nie umiem, a ja mam ender perły. Macie po jednej.
Dobra, panowie.
Możecie spróbować rzucić.
Ale...
Może komuś się uda.
A jak nie trafimy? Nie. Rogalik, ryzykujesz?
Czekaj, czekaj, ja spróbuję, wiesz?
Ja wyrzucę,
Dobra, ja wykopię
Zobaczcie,
ale wiesz co,
drewna.
czy jesteście w stanie po tym wejść.
tak.
Jesteście chyba.
Chodź tu.
Idę, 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 idę.
Widzisz te ender perły? Chodź tu. Wariacie, chodź tu.
Jestem, jestem.
I musimy zrobić coś takiego. Wylać tu wodę, bo jak ktoś nie trafi...
Ej, chłopaki, chmura zasłoniła mi wyspę.
Ale nie mam wody, masz? Nie.
Naprawdę?
O, jest! Dobra, widzę ją.
Dobra.
Dobra, chodź Rogalik, dam ci perły.
Ja próbuję się tam dostać ender perłą.
Ja też, Rogalik, trzymaj.
Dobra.
Dobra.
Uwaga, ryzyk.
Adios, muchachos!
Nie doleciało!
Nie no, też.
Jestem!
Też lecę.
<laughs> I co?
Nie, nie,
O nie!
Tędy, elo!
nie. Ja nie dolecę.
Jak wy to zrobiliście? Czekajcie.
Musisz rzucić pod kątem. Dobrze, tam gdzie Rogal stoi, rzuć troszeczkę temną. Celuj w głowę.
Dobra.
Leci!
Uwaga!
Rogal leci! Jest!
Będę!
Tak!
Jest!
Jest, Rogal!
Dobra, teraz ja, teraz ja.
Dawaj, Szaku!
Jestem, let's go!
Szaku, patrz!
Proszę, proszę, proszę.
Jest, jest!
Tak, jest na
Jest!
Brawo! Tak
Jest!
styk.
Mamy skrzynkę!
jest!
Co tu jest?
Krzemień!
Krzemień i diamenty!
Diamenty.
Macie crafting? Macie deski?
Ja mam deski, mam deski, mam deski.
Mam crafting, wziąłem go, ale pomyślałem, jestem kozakiem
Dawaj crafting, dobrze
Łap, łap deski.
totalnym.
go wziąłeś. Jest i krzesiwo! Jest i krzesiwo!
Dobra, odpalaj!
Tak, szybko, lecimy.
Elo! Uciekamy z tej przeklętej wyspy!
Uciekamy!
Ha, łatwo.
O nie! Udało nam się, panowie!
Dobra, ciekawe co nas czeka w Netherze.
Uwaga.
Ej, nie ma, po kolei chyba trzeba być.
Nie, czekajcie, po kolei może.
O co chodzi? Po kolei chyba.
Ta, po kolei, no.
Nie! Dobra, lag! Co jest? Halo?
Ej, Farell zniknął.
Tak.
Farell chyba się wydostał. O, ja
O!
Jestem!
też jestem.
Jestem!
Jest, dobra.
Jestem!
Dobra, jesteśmy w
Wow!
Pięknie.
Netherze! Ej, tutaj chyba nam nic nie grozi, co?
No, chyba możemy się tutaj zadomowić, panowie.
No, nie powinno.
No to dobra, szukajcie jakiegoś biomu na chatkę.
Dobra, ja zostaję tutaj.
Ej, poczekaj! Ja tylko zrobię dym jeszcze na koniec.
Patrzcie, mamy kaktusy, ale nie mogę ich posadzić. <laughs>
<laughs> Zginąłem! Zabił mnie świniak na hita.
Nie.
Najgorzej.
Ja mam swój domek. Ja tu zostaję.
No dobra, to chyba nam się udało ocalić nasze życie.
Dobra, mordeczki, to było na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz subika na kanale. Jeśli chcecie więcej odcinków z Farellem i z Rogalikiem, zostawcie 100 łapek w górę pod tym odcinkiem. Jak widzieliście, nam się udało przejść tą mapkę, przeżyliśmy. Znaczy no, nie wszyscy, ale ja bynajmniej przeżyłem tutaj w tym okrutnym piekle. Trzymajcie się do następnego. Hejo!